Klaudia, znaczenie imienia imię Klaudia wywodzi się z łaciny i pochodzi od rzymskiego rodu Claudius, co pierwotnie oznaczało kulawy lub chromy. Jednak z czasem nabrało bardziej symbolicznego znaczenia, kojarząc się z siłą, wytrwałością i niezależnością. W Polsce imię Klaudia zyskało popularność w dwudziestym wieku i do dziś noszą je kobiety pełne temperamentu, energii i determinacji. Klaudia to imię dla osób, które łączą w sobie ambicje, pewność siebie i wrażliwość. Charakter i osobowość Klaudii. Klaudia to kobieta silna, niezależna i odważna. Ma w sobie ogromną determinację i rzadko się poddaje, gdy na czymś jej zależy. Jest pewna siebie i zdecydowana, ale potrafi też być bardzo ciepła i lojalna wobec bliskich. Klaudia to osoba, która wie, czego chce od życia i nie boi się wyzwań. Jest bardzo inteligentna i szybko się uczy, dzięki czemu świetnie radzi sobie w różnych dziedzinach. Potrafi być liderką, bo ludzie cenią jej zdecydowanie i umiejętność podejmowania decyzji. Jednak czasem bywa uparta i niechętnie przyznaje się do błędów. Najważniejsze cechy Klaudii: ambitna i zdeterminowana. Zawsze dąży do celu, nie boi się trudności. Inteligentna i analityczna, szybko wyciąga wnioski, potrafi znaleźć najlepsze rozwiązania. Lojalna i troskliwa. Jeśli kogoś kocha, zrobi dla niego wszystko. Pewna siebie i silna, nie pozwala sobą manipulować. Zna swoją wartość. Towarzyska i charyzmatyczna, przyciąga ludzi swoim magnetyzmem. Bywa uparta. Trudno ją przekonać, jeśli już coś postanowi. Czasem niecierpliwa. Chce szybko widzieć efekty swoich działań. Wymagająca wobec siebie i innych, stawia wysoko poprzeczkę, co nie każdy potrafi wytrzymać. Klaudia w relacjach międzyludzkich, jako przyjaciółka, lojalna, szczera i zawsze gotowa pomóc, ale nie lubi fałszu. Jako partnerka, namiętna i oddana, ale oczekuje szacunku i lojalności. Jako liderka potrafi inspirować i motywować innych, świetnie sprawdza się w roli szefowej. Podsumowanie. Klaudia to kobieta o silnym charakterze, pełna energii i ambicji. Jest inteligentna, pewna siebie i lojalna wobec bliskich. Potrafi osiągnąć w życiu wielkie rzeczy, jeśli tylko postawi sobie konkretny cel. Choć bywa uparta i wymagająca, jej determinacja i charyzma sprawiają, że ludzie ją podziwiają. Czy masz znajomą Klaudię? A może sama masz tak na imię? Daj znać w komentarzu.